O, o czym mówiłeś? Coś tam, że z bratem się pokłóciłeś.
No, no, że kurwa mi zamiast keczupu do kiełbasy dał sosu truskawkowego, nie?
Ale...
Ja to kurwa wjebałem, kurwa potem poczułem, że to jest sos truskawkowy, się wkurwiłem, wziąłem keczup, mu wjebałem na jego kiełbasę całe keczupu, że kurwa kiełbasy nie było widać.
No i co?
Potem mu tak zajebiście na ryj z tego keczupu pociągłem, to kurwa taką pizdę miał całą od keczupu, a on potem się wytarł ręcznikiem i tym ręcznikiem o moją mordę się wytarł. To kurwa potem się schowałem w takiej szafie, gdzie drewno trzymamy do kominka, nie? Kurwa wyszedł z kuchni, jak dostał tosta kurwa z keczupu na mordę, to kurwa nie mogłem ze śmiechu.
Tu cię mam, techno, amfa, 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 Feta, feta, feta.
Tu cię mam, amfa, techno. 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 Feta jak tandeta.